Witam serdecznie wszystkich widzów, czytelników portalu show news kropka p l, a ze mną Julia Wieniawa. Witam Ciebie serdecznie.
Witam serdecznie, cześć.
Ile z Justynki filmowej Dalej jazda już część druga przenosisz do życia prywatnego?
Mm, hmm. Mamy wiele cech wspólnych, to na pewno.
Jakich?
E, zadaniowość, trzymanie rodziny w kupie. I ja też coś takiego mam w sobie, że jestem spoiwem całej rodziny i zawsze na wszystkich wigiliach, spotkaniach świątecznych, rodzinnych, to ja jestem tą osobą, która proponuje spacer, planszówki, jakieś wspólne, wiesz, aktywności. Więc ona też ma coś takiego, Justynka, że to ona, oczywiście z wielkim uśmiechem na twarzy i białych rękawiczkach, ale to ona rozdaje karty w tej rodzinie i to jej wszyscy się tak naprawdę słuchają i podporządkowują, ale to bardzo dobrze, bo ona ma dobre intencje i chce, żeby właśnie rodzina była razem i wspierała się i była szczęśliwa.
I ciebie też tak się słuchają w życiu prywatnym i to ty rozdajesz karty. Powiedz, że tak.
Nie powiem nie.
O, czy możesz powiedzieć pomidor?
<laughs> Pomidor.
Powiedz mi w takim razie, jeżeli chodzi o Dalej jazda część dwa, powiedz mi, czy ta rola może być inspiracją dla młodych kobiet? Bo nie oszukujmy się, jesteś inspiracją patrząc twoje profile w mediach społecznościowych, czy jeżeli e, chodzi o twoje piosenki, które mówią o świadomości własnego ciała, czy też o kondycji psychicznej, czy ta rola w filmie Dalej jazda część druga może mieć przełożenie na twoich obserwatorów i obserwatorki głównie?
Wiesz co, nawet na mnie ma.
Nawet na ciebie.
Tak, bo mm, przede wszystkim ten film, zarówno pierwsza część, jak i mam nadzieję druga, yy, zostawia z taką myślą, kurczę, chyba muszę przewartościować swoje życie i ustawić sobie priorytety jeszcze raz na nowo. E, I może tak przestać gonić e, za tą karierą, pieniędzmi, wiesz, takim codziennym myśleniem, co będzie jutro. I tak jednak skupić się na tym, co jest teraz, o, o, na rodzinie, na, na bliskich, na tym, żeby, kurczę, zadzwonić czasem raz na jakiś czas do tej babci, dziadka, zabrać go do o, kina na przykład, <laughs> na dalej jazda, e, czy, czy przyjść na obiad, bo no kurczę, śpieszmy się kochać, ludzie tak szybko odchodzą i to jest myśl, która mnie na przykład zostawiła, e, czy to jest myśl, którą, z którą zostawił mnie ten film. A jeżeli chodzi o tę część, to na przykład bardzo mi się spodobała e, taka scena, gdzie Justynka wymyśla, że zacznie kręcić telefonem dziadka, gdyby ewentualnie e, no, postanowił opuścić <laughs> ten świat, to, to żeby najmłodszy e, członek rodziny, czyli synek Józio, dziecko Justynki, żeby miało możliwość go poznać, zobaczyć, jak wyglądał, jak mówił, co mówił, czy miał jakieś marzenia, czy, ma, czy miał nawet na starość jakieś marzenia i, i wiesz, żeby tak poznać jego historię. Więc to jest na przykład coś, co mnie zainspirowało osobiście.
I mam taki zamiar zrobić coś takiego. Mam nadzieję, że się dziadkowie <laughs> zgodzą.
A jaką byś chciała zagrać postać z lektury szkolnej, załóżmy, która, no bo wiesz, rok szkolny rozpoczął się, młodzi ludzie czytają lektury, mamy piękną literaturę.
O, wow. Nie, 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 nie podpuszczaj mnie, dobrze wiesz.
Ale ja cię nie podpuszczam.
<laughs> Dobrze wiesz.
Ja myślałem o niej.
Ta rola jest już obsadzona, niestety.
A ja myślę na przykład o jakiejś reaktywacji pana Tadeusza. Jest tyle na przykład, wiesz, dwudziestolecie międzywojenne.
O kurczę. A czy akurat jakieś dwudziestolecie międzywojenne i tego typu rzeczy mnie interesują? Nie mam akurat tu konkretnej roli, y, którą chciałabym zagrać, ale w ogóle kostiumowy film jest nadal w sferze moich marzeń, ale te, ja mam ostatnio takie podejście, że nic na siłę. Jak ma coś przyjść, to przyjdzie po prostu.
Dokładnie, jeżeli ma coś przyjść, to przyjdzie. Julia wraca na plan zdjęciowy. Dziękuję za rozmowę, Julia Wieniawa.
<laughs> Dziękuję bardzo, cześć.
Dzięki.